Jesteśmy w Zespole Szkół Usługowych w Ostrowie Wielkopolskim w części technologicznej, gastronomicznej. Dzisiaj odbywa się egzamin czeladniczy w zawodzie kucharz.
No myślę, że każdy uczeń po ukończeniu dotychczas gimnazjum, a w tej chwili już po ukończeniu szkoły podstawowej, może dotrzeć do szkoły ponadgimnazjalnej branżowej pierwszego stopnia i uczyć się w zawodzie kucharz. Nauka trwa w tym zawodzie 3 lata. Uczniowie, jeżeli są młodocianymi pracownikami, umowę mają podpisaną z zakładem pracy, który oddelegowuje uczniów na dokształcanie ogólne do szkoły. Często również kształcenie zawodowe odbywa się także teoretyczne na terenie szkoły, w pracowniach szkolnych, w których w tej chwili jesteśmy.
Zawód kucharza wybrałem dlatego, że wydało mi się bardzo interesujący. Mogłem dzięki temu poznać bardzo dużo ludzi, spróbować różnych kuchni i doskonalić się w tym.
No myślę, że tak jak w każdym zawodzie są plusy, ale też zdarzają się minusy. Myślę, że każdy, kto chce rozpocząć pracę w tym zawodzie, powinien znaleźć jednak jak najwięcej plusów. Przede wszystkim, jeżeli ma tutaj takie zacięcie gastronomiczne i lubi sporządzać różnego rodzaju potrawy, lubi przygotowywać różnego rodzaju dekoracje tych potraw, a więc może również tutaj wykazać się tą swoją umiejętnością dekorowania różnych potraw, to jak najbardziej w tej szkole powinien znaleźć w tym zawodzie swoje miejsce.
Zawód. <clears throat> W tym sensie, że jednak trzeba być dla konsumenta dyspozycyjnym, że trzeba jednak wychodzić naprzeciw jego potrzebom. W związku z tym no, często te weekendowe prace są związane właśnie z zaangażowaniem kucharza w okresie czy letnim, czy właśnie weekendowym.
Plusy tego zawodu są takie, że na pewno poznajemy różne kuchnie, różne smaki, dużo ciekawych ludzi, można poznać naprawdę różnych ludzi, dowiedzieć się dużo od nich, nauczyć się dużo.
Tutaj właśnie chodzi o takie cechy osobowości związane z dokładnością, sumiennością, z punktualnością i one właściwie w każdym zawodzie odgrywają mają duże znaczenie.
Myślę, że również taka umiejętność pracy w zespole, bo jednak wiele zadań wykonuje się zespołowo, więc trzeba umieć z ludźmi współpracować.